Drodzy przyjaciele, wierni czciciele i dusze zaniepokojone przyszłością naszego świata, zwróćcie uwagę na to pilne przesłanie. To, co zamierzam wam przekazać, może na zawsze zmienić wasze postrzeganie obecnych wydarzeń i tego, co nas czeka. Matka Boska, nasza niebieska Matka, przemówiła, a jej słowa są sygnałem alarmowym, którego nie możemy ignorować. Atak na Donalda Trumpa, postać kontrowersyjną, ale znaczącą w naszych czasach, nie był jedynie odosobnionym wydarzeniem, lecz wstępem do burzy, która nawiedza ludzkość. Czy jesteście gotowi usłyszeć prawdę, która kryje się za oszustwami tego świata? W epoce zamieszania i niepewności, gdzie fałszywe wiadomości mieszają się z prawdą, a dobro i zło zdają się mieszać, głos Maryi dociera do nas jak latarnia w nocy. Ona, która nosiła Zbawiciela w swoim łonie, teraz przynosi nam przesłanie ostrzeżenia i nadziei. Atak na Trumpa, który wstrząsnął Ameryką i całym światem, to tylko wierzchołek góry lodowej szerszego i mroczniejszego planu, który zagraża nie tylko polityce, ale samej strukturze naszej społeczeństwa i naszej wiary. Drodzy bracia i siostry, nie dajcie się zwieść pozorom. Świat, jaki znamy, zmienia się szybko i nie zawsze na lepsze. Siły, które sprzeciwiają się prawdzie i sprawiedliwości, zyskują na znaczeniu, maskując swoje prawdziwe intencje za słowami postępu i wolności. Ale Matka Boska nas ostrzega, to są czasy wielkiego oszustwa i tylko ci, którzy pozostaną niezłomni w wierze, będą w stanie rozpoznać prawdę. Atak na Trumpa, niezależnie od tego, co się o nim myśli jako osobie czy liderze politycznym, reprezentuje atak na tradycyjne wartości i wolność słowa. Jest to znak, że siły ciemności robią swój ruch, próbując uciszyć każdego, kto ośmieli się kwestionować ich władzę. Ale to dopiero początek. Matka Boska ostrzega, że nastąpią jeszcze bardziej podstępne ataki, nie tylko na jednostki, ale na całe instytucje, a nawet na sam Kościół. Musimy być czujni i przygotowani. Nasza wiara będzie wystawiona na próbę jak nigdy dotąd. Zobaczymy, jak przyjaciele i rodzina odchodzą od prawdy, uwiedzeni pustymi obietnicami i niebezpiecznymi ideologiami. Będziemy kuszeni do wątpienia, poddawania się strachowi i zniechęceniu. Ale to właśnie w tych momentach musimy pamiętać słowa Matki Boskiej i znaleźć siłę w modlitwie oraz wspólnocie wiernych. Zatrzymajmy się na chwilę, aby razem pomyśleć i pomodlić się. O Najświętsza Dziewico Maryjo, Matko Boża i nasza Matko, w tych czasach utrapienia zwracamy się do Ciebie z pokornym i skruszonym sercem. Prowadź nas przez ciemności, które grożą nas ogarnąć. Daj siłę słabym, odwagę przestraszonym i mądrość tym, którzy szukają prawdy. Chroń Twój Kościół i wszystkie Twoje dzieci przed siłami zła, które próbują nas dzielić i oszukiwać. Wstawiaj się za nami u Twojego Syna, abyśmy mogli pozostać niezłomni w wierze i być świadkami Jego światła na świecie. Amen. Drodzy przyjaciele, teraz zapraszam Was do refleksji, jak możemy w naszym codziennym życiu być świadkami prawdy w świecie, który wydaje się coraz bardziej wrogi wobec chrześcijańskich wartości?
Jak możemy chronić nasze rodziny i nasze wspólnoty przed oszustwem i moralną korupcją, która nas otacza? Jeśli te słowa dotknęły waszego serca, zachęcam was do dzielenia się swoją wiarą i determinacją, komentując prostym Amen. Wasz głos, zjednoczony z głosami wielu innych wiernych, może stać się potężnym narzędziem świadectwa i zachęty. Atak na Trumpa był dopiero początkiem, ale nie możemy poddawać się rozpaczy. Przeciwnie, musi to być dla nas wezwanie do działania, zaproszenie do wzmocnienia naszej wiary i duchowego przygotowania na czekające nas wyzwania. Matka Boska przypomina nam, że mimo trudności, ostateczne zwycięstwo należy do Boga. Naszym zadaniem jest pozostać wiernymi i czujnymi. W nadchodzących miesiącach i latach będziemy świadkami wydarzeń, które wystawią naszą wiarę i wytrzymałość na próbę. Możemy zobaczyć próby ograniczenia wolności religijnej, kampanie dezinformacyjne mające na celu zdyskredytowanie Kościoła i jego nauk oraz rosnącą polaryzację społeczeństwa. Ale pamiętajcie, to są znaki, o których ostrzegała nas Matka Boska. Nie dajmy się zaskoczyć nieprzygotowani. Niezbędne jest, abyśmy się edukowali i prawidłowo informowali. Nie możemy już ślepo ufać głównym mediom ani oficjalnym narracjom. Musimy nauczyć się rozróżniać, szukać prawdy, nawet gdy jest niewygodna lub niepopularna. To wymaga wysiłku i oddania, ale jest to niezbędne, aby przejść przez trudne czasy, które nas czekają. Matka Boska również nawołuje nas do ponownego odkrycia mocy modlitwy i sakramentów. W świecie, który próbuje nas oddzielić od Boga, musimy jeszcze bardziej trzymać się Jego. Msza święta, spowiedź, różaniec to są duchowe narzędzia, które pomogą nam wytrzymać pokusy i oszustwa wroga. Nie lekceważmy mocy tych pozornie prostych aktów wiary. Ponadto, ważniejsze niż kiedykolwiek jest budowanie i wzmacnianie naszych wspólnot wiary. W epoce rosnącej izolacji i podziałów musimy być zjednoczeni jak nigdy dotąd. Szukajmy wzajemnego wsparcia i zachęty, dzielmy się naszymi doświadczeniami i obawami. Razem możemy być latarnią nadziei w coraz ciemniejszym świecie. Nie bójmy się otwarcie mówić o naszej wierze, nawet gdy może to uczynić nas niepopularnymi lub narażać na krytykę. Matka Boska przypomina nam, że jesteśmy wezwani, aby być światłem świata i solą ziemi. W tych trudnych czasach nasz przykład i świadectwo mogą być kotwicą ratunkową dla kogoś, kto traci nadzieję. Atak na Trumpa, widziany przez pryzmat ostrzeżenia Matki Boskiej, nabiera głębszego znaczenia. Nie chodzi tylko o politykę czy jedną osobę, ale o znak, że konflikt między dobrem a złem wchodzi w nową, bardziej intensywną i widoczną fazę. Jesteśmy wezwani, aby wybrać, po której stronie stanąć, nie pustymi słowami, ale konkretnymi działaniami i codziennie przeżywaną wiarą. Pamiętajcie, drodzy przyjaciele, że historia pełna jest momentów, w których wydawało się, że siły zła są na skraju triumfu. Jednak za każdym razem Bóg okazywał swoją wierność wobec tych, którzy pozostali Mu wierni. Nie będzie inaczej tym razem. Matka Boska zapewnia nas, że mimo prób i utrapień, które nas czekają, na końcu triumfuje niepokalane serce Maryi.
Zbliżając się do zakończenia tego przesłania, zapraszam Was do głębokiej refleksji nad tym, co usłyszeliście. Słowa Matki Boskiej nie są zaproszeniem do strachu czy paniki, lecz wezwaniem do działania i nawrócenia serca. Każdy z nas ma do odegrania rolę w tych kluczowych czasach. Co jesteście gotowi zrobić, aby pozostać wiernymi i szerzyć światło prawdy? Jeśli to przesłanie dotknęło waszego serca i pragniecie pozostać poinformowani oraz zjednoczeni w modlitwie, serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału YouTube. Tam znajdziecie dalsze refleksje, przemyślenia i chwile wspólnej modlitwy, które pomogą wam przejść przez te trudne czasy z wiarą i nadzieją. Nie stawiamy czoła tym wyzwaniom sami, lecz jako wspólnota zjednoczona w wierze i miłości do Boga oraz Matki Boskiej. Pamiętajcie zawsze, że mimo ciemności, które wydają się otaczać świat, światło Chrystusa wciąż świeci. Atak na Trumpa był tylko początkiem serii wydarzeń, które wystawią na próbę naszą wiarę i determinację. Ale z przewodnictwem Matki Boskiej, siłą modlitwy i jednością wspólnoty wierzących, możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu. Pozostańmy czujni, wierni i pełni nadziei, wiedząc, że ostateczne zwycięstwo należy do Boga. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego, zstąpi na was i pozostanie z wami na zawsze. Amen.